Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będą dzioby redlice do kultywatorów Horsch Tiger Terrano, co za tym idzie do wszystkich kultywatorów, które korzystają z redlicy Horscha, czyli Mandam, Landstal i wszystkie inne marki, które korzystają właśnie z redlicy Horsch. To sprawa też się dotyczy Agrimetu. I zaczynamy. Najtańszy zamiennik na dzisiaj 25 zł netto. Dobrej jakości zamiennik z Czech, Opall-Agri. Trzeba liczyć 30 zł. Z napawem zamiennik 65 zł do wyczerpania zapasów. Pierwsza płytka, jaką mamy, najtańszą z węglikiem. To jest jednootworowy ząb. Płytka węglikowa, napawane paski, boki napawane. Cena na dzisiaj blisko 120 zł. Austriackie zęby. Duża płytka z węglikiem, cztery strony fazowana, napawanie pełne. Zęby mamy w granicach 150 zł netto. I teraz mamy następne zęby, to już są dwuotworowe, czyli mamy Waryńskiego. Płytka, napawanie, pełna odkuwka, czyli ochrona odkładni. Te zęby na dzisiaj są w cenie 150 zł netto. Mam niewielką ilość jeszcze ze starych zapasów, więc możecie dzwonić. To jeszcze można kilka sztuk dostać w starej cenie, w granicach 135 zł netto. Zęby w zamienniku względem oryginalnego zęba BTK do Horscha, dwuotworowa odkuwka, węglik bardzo mocny i spawane tu są takie piersi z węglika. Dwie pełne, dwie takie trójkątne i całe to pole tu jest zaspawane. Generalnie drugi rok w ofercie mamy. Klienci porównywali względem oryginału.
I twierdzą, że wytrzymuje nie mniej niż oryginał, czasami nawet więcej. Cena na dzisiaj tych zębów to jest 200 zł netto. Już z dostawcą rozmawiałem, będą podwyżki. Jakie? Trudno powiedzieć, ale trzeba liczyć się, że te 15 zł w górę pójdzie. Może 20. I oryginalny betek to jest cena dzisiaj gdzieś w granicach 300 zł. I widzicie, różnicę pokażę Wam, tak? Tu mamy dwie płytki, tu mamy dwie płytki, tu mamy dwie piersi, a tu mamy dwie piersi i dodatkowe dwie piersi. I to pole tu jest gołe, a tu mamy w zamienniku to pole, gdzie się zużywa, nadspawane właśnie twardym drutem. I w porównaniu właśnie do tych oryginalnych zębów, te zęby potrafiły zrobić więcej, bo to jest wszystko po testach klientów i klienci odchodzą właśnie od tych zębów na rzecz zamiennika, który mamy w ofercie. Teraz jeszcze zęby do takiej pracy na zębach wąskich. Dłuta długie, 600, 40 mm szerokie, płytka węglik jedna strona, płytka węglik druga strona, napawanie. Tu ją bokiem obrócimy, tu z boku nic nie ma. Producent Austria, IQ Parts. Ząb w granicach 200 zł netto. I do Focusa, do siewnika. I również można to do Tigera zakładać tak samo, czy do Tiger, czy Terrano. Jednostronne zęby z tym zamkiem tutaj na końcu. I te zęby na dzisiaj są w granicach 170 zł netto. Mocna płytka, napawanie. Tak to wygląda. Ceny generalnie wszystkich produktów idą w górę. Od poniedziałku Waryński podniósł ceny między tam 10 a 20%. Inne hurtownie robią to samo. Nie ma co się spodziewać, że ceny będą szły w dół. Jest efekt, że tak powiem, tej fali, gdzie podwyżki energii, gazu. Już w tej chwili widać to na rynku i nie miejmy złudzeń, elementy robocze do wszystkich marek będą drożały.
Jeżeli ktoś ma, że tak powiem, zasoby finansowe, warto jeszcze wykupować stare zapasy, jak ktoś posiada, i sobie magazyn uzupełnić. Zawsze będzie trochę oszczędności. Na dzisiaj się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.